Nie? 14 lata, kurwa, niech on kurwa. Kurwa, to jest więcej z nim na mecz nie przyjadę, na pewno.
Ciężko, ciężko, ciężko. Jeden drugiemu sztuczki. No, nie daj mu, żeby nie uderzył. Jeszcze wystawił z woleja. Zajebiście to wystawił. Ciężka walka tam. Ładnie się zastawia. Ale przejęte i zagranie! Dziubnął go raz. Jeszcze, jeszcze musisz to zagrać i wchodzić, wchodzić dalej. Aj, za mocno, ciężka noga, kurna. To już chyba lepiej strzelać. Cholera, szkoda tych przejęć. Teraz jest następne przejęcie. Jest faul czy nie ma? Nie ma, niby że na piłce. Kurde, grają, grają, idą, mają bardzo dużo miejsca. Przerwij mu tą akcję. Jakoś. To już była ściema. To już była ściema z tym faulem, mi się tak wydaje. Przywilej korzyści czy jak? No nie wiem.
Przegraliśmy to, już jest na spokojnie, kurczę.
0-1. Aj, za nisko, za nisko! Z pierwszej! Z pierwszej trzeba lutować to! Wystawiał sobie na woleję. Ogień! Cholera jasna, szkoda, nieporozumienie. A trzeba było to uderzyć, kontry by nie było, a jest niebezpiecznie bardzo. Ale czy on tu mu nie dał na spalonego już? Czy tak, czy siak, to bramkarz na miejscu. Jeszcze wystawia, ale komu? Komu to wystawienie? Teraz. Jeszcze do tyłu. Będzie wrzucał. Krótka gra, krótka gra. Będzie strzał, o, sytuacyjny. Ale zapierdylił. Ładnie mu powiało. Ale też noga ułożona. O, pięknie, sytuacyjnie. 0-2.
Gdyby nie Rafał, to byśmy tego nie zagrali.
Próbuj. Dobrze i wchodzisz na tą piłę. Patrzcie, co się dzieje. Ładnie było. Ładnie było, o to chodzi. Ach, jeszcze ładnie to rozdzielił. Teraz ładnie to rozdzielił. Ze spokojem grają. Teraz dorzucenie tam, gdzie chciał. Aj!
Dobry bramkarz.
Dobry bramkarz, ale więcej by się chciało po tym kapitanie zobaczyć.
Coś tam klei te
A, bramkarz konkretny.
Nie jest z pierwszej łapanki, faktycznie.
<laughs> Kurde. Masz czas!
Cofnij, cofnij, cofnij.
Dobrze! Przechodzi, musi ta piła przejść. Jeszcze raz, jeszcze raz!
Tak jest. Przejdzie czy nie przejdzie? Kiedyś przejdzie, zobaczycie, że kiedyś przejdzie. Dobre, dobre! Panika jest! Naciśnij go mocno! Nie daj mu się urwać! Nie daj mu, brawo! Brawo! I przerwa. Dobra walka! Dobrze, on go tu przyblokuje. Wrzucił. Ściągnął mu piłę. No! No! Groźnie było. A i te sztuczki na środku, kurczę flak. A boisko nie jest sprzyjające do sztuczek. Będzie kiwał! Wszedł ze strzałem. Tak, to był strzał konkretny. Bawią się, bawią się! No, dobre było. Dużo ich idzie. Będzie dorzucał. Dostał, dostał, ojejo! Co on chciał zrobić? I zrobił, w końcu zrobił. Koniec końców zrobił. Myślałem, że nie da rady, ale jednak. Jak się przyjmuje na spokoju w polu karnym, to tak jest. Czy tam nie było spalonego? Pilnuj go, pilnuj go, bo będzie strzelał! Palił! Palił jak nic. Uwaga, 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 nasza piła, nie daj mu przyjąć, nie daj mu przyjąć! Niech go nabije!
Maradona, dawaj, jedziemy! Spokój, spokój! Brawo!
Lepszy, lepszy! Aj! Za ostro! Chłopaki, szanujemy się, szanujemy się, szanujemy się. Dobra, spokojniej!
To jest to mnie tam!
Spokój, spokój, spokój! To nie było złośliwe, ej! Ale to nie było złośliwe, no.
No jak nie czerwona, kurwa, ewidentnie.
Ło, ja pierdzielę, co ty gadasz? Co ty gadasz?
Marcin, ty byś z boiska zszedł.
Dobra, piła, wchodź, wchodź tam, wchodź! Z tego może być wszystko! Jeszcze, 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 popatrz ja! Dziękuję. Zebrał mu, zebrał, no.
Pilnujcie tego tu młodego chłopaczka, bo on tutaj będzie szarpał. Jak odskoczyła, szkoda, że odskoczyła! Mówiłem, żeby go pilnować! Mówiłem, żeby go pilnować! Ale było blisko teraz. No jest szansa, żeby to uderzyć. Popatrz, będzie dorzucenie, będzie dorzucenie, no przecież! A jakby słońce poraziło tego bramkarza, to by chyba nie złapał. Tam będzie ciężko. Tam będzie ciężko. Jak tu wchodzi strasznie ten, jak on tu strasznie wchodzi! Brawo, bramkarz! Brawo! No musisz to ładnie dorzucić. Przecież to przechodzi, wystawienie! Oj, już to miał lutnąć, już to miał lutnąć! Nie daj mu, żeby kontra nie poszła! Nie daj mu, nie daj mu! Jest sam! On jest sam! Do niego! Ale długo pilnuje, holuje tą piłę. Aj, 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 chłopaki, szanujcie się! Znacie się dobrze, musicie się szanować! Wystawił. Ogień! No! Ja dziękuję, ale był blisko, ale był blisko. Uważaj, tu ucieka! Oj, ucieka, niebezpiecznie, żeby nie dał mu tu. Powrót, powrót! Ale tu jest otwarta przestrzeń, ale tu jest otwarta przestrzeń. Będzie strzelał, czy będzie wrzucał? Dogrywał. O, dużo nie brakowało. Jeszcze powalczył tam. Przejął ją, przejął, przejął, odwrócił się! No przecież! Kurna, takich akcji brakuje.
Ostatnim tchnieniem to kurwa krzyczę, ale... Jazda! Ja pierdolę, Maćka ten...
Ale szarpnął tam, szarpnął, będzie dorzucał. Wisi piłka, wisi, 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 wisi. Nie ma nic, nie ma nic. Nie ma bramki, wszystko okej. Uwaga, grają! Na niego tam. Krótko, krótko, nasza musi być, nie daj mu tam wyjść! A! Tak, to się prosiło. I szeroko, i szeroko. No nie przyjął jej dobrze. Będzie uderzał, będzie to uderzał! Jeszcze go tu ładnie wpuścił. Dobra. Ślizło się, ino się ślizło. Koniec meczu. Koniec meczu, proszę państwa.